Kochani, dzisiaj psi teścik z Fafikiem. Fafik to jest piesek mojego wujka. Jest chihuahuą. Fafcia, pokaż się. Tak. No i on bardzo lubi się bawić. Testujemy Pedigree Rodeo z wołowiną. Fafik. Tu jest rozpiska. I ja tą rozpiskę wam napiszę, jak mi się uda, jutro może wam napiszę w opisie, bo tutaj się mienia wyostrza, nie chce mi się czytać. Jak to wygląda? No to w ten sposób pachnie trochę lepiej niż zwykła psia karma. Jeśli chcecie teścik mojego nowego małego kotka, takiej saszetki, bo specjalnie kupiłam do teściku, to mi napiszcie. No i teraz testujemy to. Ja to rozdzielę na dwie części. Najpierw dajemy te ciemne. Ojejku, no proszę. <laughs> Powiedz sobie. Chodź, Fafik. Fafcio! No w losę. Fafik za tym przepada. No chodź. Kochany. Niam, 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 niamki.
A to kociaki mają.
Fafik za tym wręcz przepada. I polecam to dla waszych piesków. <laughs> Akurat to jest piesek mojego wujka, ale mu to bardzo smakuje. On się uwielbia bawić. <laughs> I to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej testów lub test z moim nowym kotkiem, to piszcie i piszcie mi imiona dla mojego kotka. To jest samiec, więc możecie mi napisać imiona, bo jeszcze nie ma imiona, więc możecie mi napisać. To by było na tyle, więc pa pa. Piszcie, czy chcecie teścik tej saszetki.